Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się oczywiście w grze Pharaoh A New Era. I dzisiaj jest druga część z misji Północny Dahshur, i w której będziemy prawdopodobnie rozpoczynać budowę piramidy, która jest nam niezbędna w dzisiejszej misji. Jak widzicie, finansowo jesteśmy w dupie, delikatnie mówiąc. Ludzi trochę mamy, mamy trochę bezrobocia i armia na nas zmierza. Na szczęście trochę już przygotowałem, mamy trochę floty. Przemysł jako taki jest, więc powinniśmy z tego dołka niedługo wyjść finansowego. Ciebie widząc start, chciałbym prosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcji, ponieważ dla mnie to jest to bardzo ważne. W ogóle bogowie, widzę, się trochę obrażają, więc trzeba to się tym zająć. Każdy sub to jest taka cegiełka, która mnie zachęca do dalszego działania, więc jeżeli możesz ją zostawić, to będę bardzo wdzięczny. Już więcej nie żebram, lecimy z odcinkiem. Trzeba wyznaczyć miejsce budowy naszego monumentu, myślę. I to miejsce przewidywałbym tutaj. To będzie dobre miejsce, uważam, na tęże piramidę. No, damy ją tutaj. Sam raz będzie wojsko obok, pilnować budowy, więc nawet pasuje. Tutaj musimy pociągnąć oczywiście drogę do naszej budowy. Dobra, mamy. I teraz tak, potrzebujemy kilka obozów pracy. Damy z 5 nawet, czemu nie? Żeby jak najszybciej to ogarnęli wszystko. Kamień już powoli zaczynamy importować. O, obca armia atakuje, zaraz będzie atak, spoko. Trzeba będzie zwiększyć wydobycie wapienia, ale to jeszcze nie teraz, to później. Jęczmienia produkuje dość na razie i piwa, ale możemy to nieco zwiększyć, ponieważ oaza Selimy również kupuje od nas piwo, więc nie omieszkam skorzystać z tej propozycji, prawda? Dlatego będzie trzeba zwiększyć produkcję piwska, ale to, no bo w sumie zaraz to zrobię. Browar, bo będę miał więcej pieniędzy, będę mógł sprzedawać 4000, więc 8 browarów na eksport plus 3 dla mnie, dobra. 3, 4, 5, 6 zakładów mi, myślę, powinno pomóc. No i również farmy jęczmienia trzeba zrobić tutaj na terenach zalewowych. Dlaczego tutaj? No bo akurat te tereny są w miarę dobre, jeśli chodzi o wylewy. No dobra, tyle farm powinno wystarczyć w zupełności już. Nie trzeba tu więcej kombinować. Tutaj trochę zrobimy. No, tego pola nie mogę połączyć nawet, także ciul z tym. Damy tak. Tutaj irygacja, niech to wszystko ładnie nawadnia. Dobra. Mamy kilka pól. One to będą takie pomocnicze. Myślę, że robotnicy stąd bardzo chętnie na te pola przyjdą. O, jest bitwa. Zobaczmy. No taki atak to ludzie. Z czym do ludzi? Z czym do ludzie, moi mili? Ja mam tutaj poważną armię zbudowaną, a nie jakieś gówno. Dobra, bezrobocia już nie ma. Trzeba będzie i tak drugą dzielnicę zbudować jeszcze. Myślę, że tutaj ją wepcham. Taką mini dzielniczkę. Jestem w stanie to zrobić.
Ale to muszę mieć trochę pieniędzy, bo na razie, jak widzicie, jest bieda. Jestem ledwo, ledwo na plusie, minimalnie rapt. Więc na razie trzeba czekać. Dobra, tutaj z tym jęczmieniem widzę już aż stoicie. Macie takie nadmiary, to dobrze, to dobrze. O to chodzi, one mają być, to mają być takie pola zapasowe. W razie gdyby były braki jęczmienia, to stąd będziecie mogli zawsze chłopaki przyjechać odrobiną. A nawet damy magazyn, który będzie troszkę jęczmienia przyjmował. Takiego rezerwowego, tutaj niech będzie. Dobra. Będzie to na rezerwowy jęczmień magazyn. Bo jęczmień mogę też sprzedawać, więc jest to istotne, żeby mieć go jak najwięcej jednak. Dobra, mamy trochę pieniędzy. W końcu wchodzimy sensownie na plus gospodarczo, dlategoż to też dlatego zrobimy tutaj drugą dzielniczkę, taką mniejszą. Jeszcze trochę ludzi jednak zmieścić. Jakiego tych będzie? Droga będzie szła tak, niech będzie tak. Coś tego typu. Tutaj oczywiście droga musi być poprowadzona. Poprowadzimy ją... Nie, pawilonu nie zmieszczę tak. Jak to zrobić? Czekaj, czekaj, czekaj. O, będzie taki szlaczek zrobiony trochę. O, ale tak powinien chyba pawilon się zmieścić. Wiem, jak to wygląda, spokojnie, ja wiem, ja wiem. Tak, zmieści się, dobra, kozacko. Ale działa, działa. Zrobimy jeszcze jedną drogę objazdową, może tutaj, taki wjaździk jeszcze będzie. Dobra, powinno być ok. Teraz tak, tutaj trochę domów. Tutaj trochę domów. To jest standardowe źródło wody. Zmniejszmy prędkość, już niech powoli się wprowadzają. Placówka, remiza, posterunek, koła. Dobrze. Świątynia, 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 świątynia. Gabinet jest, dobra. Czyli teraz tak, bazar. Proszę mi tu nie kupować niczego z tych rzeczy, bo i tak tego nie mam, poza płótnem, także nie ma sensu się nawet specjalnie gimnastykować. Okej, to powinno chyba wystarczyć. Jeszcze dobudujemy po dwie kapliczki zaraz dla bogów, żeby... No i wiadomo, jeszcze trochę domów tu muszę upchać, żeby wykorzystać potencjał tej dzielnicy. Tutaj wywalimy domy. Ten muszę usunąć. Dobra. Trochę placów. Kozacko. No i kapliczki. Tak, żeby się nie spaliły ani nic, to tutaj będzie jedna bezpieczna. Nawet dwie. Tutaj damy. Tutaj. Tutaj zmieścimy jakieś. I dla seta niech też będzie tu. No i pięknie. Dobra, wiem, zadłużenie, ale zaraz z tego wyjdziemy. Piramida powoli zaczyna powstawać. Będzie trzeba dobudować zaraz gildię kamieniarzy, żeby miał kto te kamienie układać, prawda, na tej budowie, no bo na razie nie ma kto. Nie ma osób do tego Kompetentnych w mieście. Dobra, gildia cieśli. Jak najbliżej, żeby to w miarę szybko szło. Tutaj będzie. Tutaj damy blokadę. Tu przesuniemy. I gildię kamieniarzy trzeba naspamić. Potem te obozy pracy wywalę stąd i walnę je w tych okolicach, żeby oni byli jak najbliżej tego kamienia całego, nie? Na razie są tutaj, bo wiadomo, oni muszą tutaj ten teren sobie przygotować pod nasz monument. Dobra. Ludzie są. A, poborcy podatkowego nie dałem. No właśnie, obowiązkowa rzecz. To być musi. W sumie ta droga nie ma tu sensu teraz. To ją wywalimy. Dobra. O, od razu lepiej. Damy jakieś ogrody może. Proszę bardzo, rozwijajcie się. No i pięknie. Jest dobrze, widzowie, jest dobrze. Tutaj niech przygotują platformę i będziemy budować naszą potężną piramidę. Potężną, strasznie potężną. No ona będzie potężna. Szkoda, że nie mam surowców do tego. Dobra, teraz jeszcze jedna rzecz. Gdzie to jest? Właśnie, chcecie piwo, papirus i garnki, tak? Dobra. No to wszystko będziemy trzymać. Teraz zaraz się tego pozbędziemy. Piwo już wysłaliśmy. Jeszcze papirus i garnki i datki będą ogarnięte. Ogarnijmy już to teraz, póki mamy pieniądze. Sytuacja w mieście jest już stabilna, jeśli chodzi o gospodarkę, więc o to się martwić nie muszę na szczęście. Jedyne, o co się mogę martwić, to że ta budowa będzie trwała wieki. Chociaż mam 6 magazynów kamienia przygotowane, to no już zawsze coś, nie? Zawsze coś. Dobra, garnki już mogę dać. Już nie musimy ich przytrzymywać. Jeszcze papirus. I będę miał wszystko. O, no trochę im zejdzie to przygotowywanie terenu. No dobra, no róbcie, róbcie chłopaki. Róbta, róbta, że tak powiem. Jak najszybciej im szybciej zrobią, tym lepiej. Zaraz będę miał papirus. Trzcina nowa dojechała, także ładnie. Produkcja ruszyła, to mi się podoba. Dobrze, że dałem te zakłady po tej stronie rzeki, bo jest trochę wygodniej. Nie jest tu tak ciasno przynajmniej nic. Tutaj ładnie wszystko na tym środku upchałem. Podoba mi się ten design miasta, muszę wam przyznać. Tak, not gonna lie. Teraz papirusek powinien być gotowy. No, tutaj już jedzie, widzę wózek z papirusem, zaraz powinien jechać drugi. Czy już mamy? Mamy. Dobra, idealnie. No już nie przetrzymujemy. Może być normalnie obracane papirusem w mieście, datki dane, więc tak naprawdę pozostało zbudować piramidę teraz. I tyle. Bezrobocia mamy troszkę, to dobrze. Tym razem się w kulturę nie będę bawił, znaczy i tak tego nie widzieliście w poprzedniej misji, bo się nie nagrała. Ale tak, tam się zabawiłem, że chciałem wyciągnąć maksimum kultury, a się okazało, że i tak mogłem tylko mieć maksimum 50 z jakiegoś powodu, więc no sami rozumiecie. Atak armii Beduinów, no atakujcie se, nie wyjdzie wam. Wtedy wam to nie wyjdzie, przykro mi. Nie ma szans. Dobra, trzeba dobudować kopalnię wapienia, bo zaraz tutaj masowo będę musiał go mieć. Będę potrzebował go masowo, znaczy się. Z 6 kopalni myślę. Chcę tą budowę, mam nadzieję, że jak najszybciej się uda ją zrealizować. Przez 2 magazyny. No dobra, tyle wystarczy.
Wapień i wapień oczywiście. Placówka, żeby to się nam nie zapadło. Tak, wiem, wiem. Niech sobie idą. Armię mam, także powinno być dobrze. No, magazyn na jęczmień oddaję. Się przydał. O, idą w końcu na budowę. Nice. O, no, z czym do ludzi, ludzie. Do widzenia. Dobra, te obozy pracę robią out stąd. One idą tu. Tu będą niezbędne. Damy je... Dobra, jedną tkalnię wywalmy, żeby były jak najbliżej się da. To ich naspamić ile się da, z 7 nawet. I tkalnię damy, dobra. Remiza. Pięknie. Dobra, chłopaki idą na razie na pola chyba. Dobra, spoko, też mogą iść. O, już chyba ruszają z kamieniem. Tak, tak, idą już. Dobrze, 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 dobrze. Bardzo dobrze. To mi się podoba. Ile będę potrzebował kamienia? 1344 bloki. O, słoma! O, no to mamy problem. Dobra, no mamy trochę pól. Słomę potrzebujecie, mówicie. No dobra, damy tutaj magazyn na słomę. Żądanie spełnione. Mamy. No tak, no przecież oni tu czekali z tą słomą pod tym magazynem. Dobra, kozak. Może kamienia mi trochę dam faraon za to, mam nadzieję. Bo ta budowa naprawdę potrwa. Ja jestem tego pewien. No i o wilku mowa. 48 bloków kamienia, bardzo ładnie, to jest ponad 2 razy tyle tego, co mogę importować rocznie. W sensie rocznie mogę importować 40, więc dał mi 48, to jest dużo. Naprawdę to jest dużo. To jest bardzo dużo. Jeszcze 1200 bloków zwykłego kamienia będziesz potrzebował. No jeszcze mamy w magazynie troszkę tego. No dobra, mamy zapas na troszkę jeszcze tej budowy. Spoko, spoko. Ten jeden magazyn mogę wywalić już, bo one i tak zaraz będą puste. Te wszystkie magazyny z kamienia. Ważne, że budowa idzie. Wapień też ładnie się wydobywuje. To mi się podoba. Słomę w razie co będziemy mieć w zapasach. Ja nie wiedziałem, że chłopu będzie słomę ode mnie żądał, ale dobrze, że miałem tych ludków, co czekali z tą słomą w rezerwie, nie? Bo bez tego by była lipa. Dobra. Lecimy z budową i zobaczymy, co będzie później. O, kolejny atak armii, ale to za 2 lata dopiero, jeny, ludzie, o czym my tu mówimy. Jeszcze dużo, dużo czasu. Jak widzicie, budowa powoli idzie, ale no właśnie. Skończył się kamień. Przez co budowa znacznie, znacznie zwolni teraz. Trzeba się modlić, że faraon jakąś prośbę do mnie wyśle zaraz, bo mam nadzieję, że będę mógł ją spełnić w miarę możliwości. I tyle, nie? No bo bez tego będzie problem. Wiecie co? Uznałem, że w sumie mogę zająć się produkcją biżuterii. Nawiążmy traktat handlowy z Byblos. Przynajmniej ludzi będziemy mieli gdzie zatrudnić jeszcze. Import do 1600. I tak tylko 1500 mogę sprzedawać, więc 3 zakłady to tam wiecie. To nie robi zbytnio różnicy. Będzie ten dok obsługiwał. Klejnoty, biżuteria, tak. Zakład jubilerski będzie tutaj, a magazyn... Nie, dobra, nie ten dok. Ten dok nie. Nie będziemy tu blokować. Ten dok będzie obsługiwał. Handluj. I tu będzie magazyn na... Dobra. No i git. Będzie się produkowało.
Zawsze parę groszy jeszcze dodatkowych wpadnie, no i ludzie będą mieli co robić przynajmniej w mieście. Nie będą mi tu stękać. Nie stękają właściwie, ale wiecie. Słuchajcie, ta budowa idzie jak po grudzie dosłownie. Tempo jest okropne. Naprawdę. Aż kusi mnie tą misję skipnąć, ale nie będę tego robił, wiadomo, no bo to jest oszustwo mimo wszystko. Tą budowę skończę, ale no ona potrwa. Niestety faraon nie wysyła próśb żadnych do mnie na razie. Oho, atak armii. Zobaczmy. Jęczmień. O, proszę. Ale co to za armia, no ludzie. Zaatakujcie mnie jakoś poważnie chociaż, a nie. Dobrze, że faraon wysłał prośbę o jęczmień. Będę miał trochę kamienia, na szczęście. Kompleks świątyń Ptaha. Gdzie ja bym go zmieścił? No tu by wlazł pewnie, nie? No upartego. No ale nie, no dobra, nie będę go wpychał tu specjalnie. Dobra, nie buduję tego, w sumie po co? Nie jest to niezbędne. O, kamień, dziękuję. Chociaż kapeczkę to przyspieszy budowę. Naprawdę, nie, no takie misje są bez sensu akurat w tej grze. Bo to jest niepotrzebne przedłużanie gry człowiekowi, nie? O, oni nie mają dostępu do lekarza. No to trzeba to zmienić. Trzeba to zmienić i naprawić, słuchajcie. Dobra, tutaj zrobimy tak. Tutaj damy gabinet lekarski. Proszę bardzo. Macie źródło wody swoje. Macie swoją placówkę. Macie swoją remizę. I pięknie. I powinno być git. Dobra, dobra. 3 warstwy gotowe. Warstwa numer 4. Zostało jeszcze 912 bloków, czyli przy aktualnym tempie importu jest to ponad 23 lata w grze. Czaicie? To jest masakra. Dlatego mam nadzieję, że faraon będzie wysyłał trochę tych próśb, że co to spowoduje to trochę, wiecie, przyspieszenie tego procesu, bo naprawdę jest tragedia, nie? Z tą budową. Dobra, niech się buduje dalej, zobaczymy, co to będzie. O, atak znowu, przejść do bitwy. Ale atak, wow, kurde, no szok, naprawdę szok, nie? Niepotrzebnie flotę chyba robiłem swoją drogą, widzę, bo raczej się nie przyda w tej misji, no ale już trudno, niech będzie. Budowa, no widzicie, jak to wygląda. Nie ma kamienia, nie ma budowy, no proste, nie? Rok importu zaspokoi 10 takich ludków, czyli taki obszar, taki jaki pokazuję wam, jestem w stanie zbudować w rok przy aktualnym tempie importu, nie? To jest naprawdę masakra. Masakra. Tego, no czekam, aż faraon coś powie znowu. By się przydało prędkość przewijania 25 razy na przykład, albo 50, żeby w ogóle, wiecie, skipnąć do przodu, bo tutaj nie ma co robić w tym mieście już, tu wszystko jest gotowe, nie? Także no, lecimy dalej. O! Prezent od sąsiada, no dziękuję. I to bez prośby żadnej, po prostu mi dali kamień. No, więcej takich prezentów poproszę. Naprawdę, bo ta budowa idzie jak po maśle, idzie tak wolno. Widzicie, ja cały czas czwartą warstwę buduję. To jest tragedia. O, wapień chcecie. Dawaj, wysyłaj, wysyłaj. Chcę kamienia, chcę kamienia. Please, kamień daj. Daj kamień, ten wapień, please. Ale chyba nie da. Niedobrze, no niedobrze, no. No trudno, no co zrobić.
Jak wygląda bezrobocie? 5%. Okej, na razie jest wszystko w normie, ale z roku na rok spada. Wiecie, co to oznacza, nie? Społeczeństwo mi się starzeje. Jak wygląda cenzus ludności? A, kulturę będzie trzeba ich poprawić. No dobra, no to tam się ogarnie. Zaraz się może tym zajmę w sumie. Gdzie są ten... No, nie tutaj społeczeństwo. O, historia. Nie, spis ludności. O. No, kurde, coraz więcej. Nie ma młodych ludzi. Niedobrze. No nic. Dobra, trzeba będzie ogarnąć to jakoś. Jak podwyższyć kulturę? Sceny muzycznej żonglerów. No dobra, no tylko to. Okej. Damy je tutaj. Tutaj damy blokadę drogową. Voila. Strada. To wystarczy. Proszę bardzo. Sceny żonglerów. Dobra. Proszę bardzo. Konserwatorium. Dwie szkoły żonglerki. Placówka i remiza. Dobra, trzeba tu więcej ludzi wcisnąć w tą dzielnicę. Trzeba wydusić, ile się da z tej dzielnicy, absolutnie. Dobra, tutaj mogę wepchać jakieś domy, tu mogę wepchać jakieś domy. Tu jeszcze mogę wepchać 4 domy, więc wepchamy. I zaspamić ogrodami. Tam, gdzie się tylko da, żeby te domy rosły. Dobra. Tu chyba więcej nie zmieszczę już, nie? W tej dzielnicy. Nie, tu jeszcze mógłbym, ale to już nie będę tak rozciągał bardzo. Dobra, jeszcze tu, o, jeszcze tu domek urósł. No dobra, więcej chyba nie wycisnę z tego. Dam posąg, może jeszcze urośnie? Jeszcze urośnie. Dobrze. Dobra, no jest okej. Trochę domów jeszcze przybyło. Powinno wystarczyć na jakiś czas. Oh, no ta budowa, no cóż. Jest jak jest. A kultura już jest na dobrym poziomie? 15 nadal, a to dlaczego? A, bo tych nie mam, dentystów nigdzie. Faktycznie, bo ja zakładów dentystycznych nie stawiałem. To dlatego nie urosło. Dobra, tą chatkę mogę usunąć. Tutaj dentysta. Okej, i drugi będzie tu. Dobra. To już powinno wystarczyć, myślę. Zaraz zobaczymy. Nadal nie, nadal 15. Co jest? To jest ciekawe. Szkoły są. Biblioteki na pewno nie przeszkadzają w tym. Kurde, co jest? Dentyści są? Okej, no to jest dziwne. No dobra, dam jedną bibliotekę gdzieś, ale nie sądziłem, że będzie to konieczne. Mogę dać ją tu. Biblioteka. Dobra. Jak jest potrzebna, to ją dam, ale nie sądziłem. I mogę jedną kostnicę dać też. W ostateczności gdzieś. Ale gdzie? Właśnie, czemu ja nie mam prywatnej rezydencji? Rezydencja. Wywal. Trzeba kasę ściągać, dobra. Tak chciałem, a kostnicę. Kostnicę chciałem. Chyba że nie trzeba. Nie, no trzeba. Kurde, no, co za gówno. Nie podoba mi się to. Dobra, tą remizę wywalę. Damy tutaj kostnicę. Tu damy posąg, żeby temu domowi nic nie przeszkadzało czasem. I drugą kostnicę. Dobra, wywalimy tego poborcę podatkowego, już niech stracę. I damy tu kostnicę. Chyba się nie zbugowało ten wskaźnik. On nadal jest 15.
Fakt, ta kostnica jeszcze nie działa, ale zbyt mało tancerzy, co? A nie, no nie jest pełny faktycznie, dobra. No to zrobimy w ten sposób, walniemy pawilon. Dobra, damy szkołę tańca. No chociaż nie będzie chyba niezbędna. Czy będzie niezbędna? Dobra, damy jeszcze jedną szkołę tańca. Gdzie mogę wcisnąć tu? No tak, bo ja tancerzy nie miałem w mieście. <laughs> Ojej, ja też zauważyłem to. Dobra, kostnice, nie, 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 nie. Proszę mi to poburzyć wszystko. Bo ja nie miałem przecież tancerzy w mieście. Słuchajcie. No, już jest 50 nagle. Ja nie miałem tancerzy. Ja zapomniałem o tym kompletnie. Ajajaj, dobra. Dobra, tu jeszcze jedną niech damy i będzie git. Bezrobocie na razie jest. Budowa powoli się wlecze, niech się wlecze. Trzeba czekać, aż to w końcu kiedyś skończą. O, żądasz ziarna. Masz ziarno. Tylko daj mi w zamian coś przydatnego do budowy, faraon. Bo bez tego to ziarno idzie na marne trochę. No, kamień. Zatwierdź, biorę w ciemno, chłopie. Nawet się nie zastanawiam. Armia atakuje, dobra, niech zaatakują. Mam to głęboko w 4 literach. O, żądasz ziarna, mówisz? Spoko. Może dostanę kamień znowu. Pozycja królestwa rośnie, no fajnie, ale ja oczekuję czegoś innego. Wiecie czego? Faraon, myślę, że też wiesz, czego ja oczekuję od ciebie. Jaja robisz ze mnie, faraon. Czy mogę to sprzedać? Mogę. Fajnie. Ale super. No kozacko, nie widzowie? No kurde, no tego potrzebowałem w tej misji, naprawdę. Miedzi, która jest mi absolutnie do niczego niepotrzebna w tej misji. Super, super. No jakbym był na minusie, to bym się cieszył, bo bym miał pieniądze za to, ale no tak, zatwierdź, daj mi to. Niech już ci będzie. Coraz więcej ludzi mam już starych w mieście. Nadal mam bezrobocie, ale jest kurde z tym problem powoli. Niestety. A budowa dalej jest w morderczym tempie. Czemu oni tej miedzi nie kupują? Nie sprzedaję? Nie. Aha, dobra. Z jakiegoś powodu 3200 wpisałem. Nieważne, nieważne. Po prostu sprzedaj mi to miedź w cholerną i tyle. Zostało jeszcze 480 bloków kamienia do końca budowy, czyli 12 lat kamienia. Jeszcze sam kamień, a jeszcze przypomnę, że potem jeszcze będą budować resztę piramidy z samego wapienia, nie? Matko jedyna, nie, ta misja to jest naprawdę masakra. Z tego co pamiętam, to jest ostatnia taka porypana misja, jeśli chodzi o budowę piramid. Potem już chyba... Oczywiście są duże piramidy jeszcze do budowy, ale potem chyba nie ma aż takiej masakry z czekaniem na kamień. Na przykład jak jest misja piramida w Gizie, to tam nie możemy wydobywać wapienia do budowy, ale z tego co kojarzę, to można importować masowo ten wapień, naprawdę w dużych ilościach, nie 40, tylko na przykład 120 rocznie albo nawet i więcej, więc ta budowa wtedy idzie, nie? Jakoś sensownym tempem, ale nie to co tu, no bo to jest porażka. Ta misja to jest totalny syf, no, nie ukrywam, no. Wow, nareszcie masz jęczmień, ale mam nadzieję, że nie dasz mi za to miedzi, tylko kamień, faraon. Błagam cię, ja chcę kamienia. Chcę trochę przyspieszyć tą budowę. Już mam tego dosyć, naprawdę. Ja już tu siedzę, żeby was nie skłamać. Czekajcie, zaraz sprawdzę. Odcinek nagrywam już niemal godzinę na ten moment. Nie wiem, ile wy widzicie materiału, czy to jest 15, 20 minuta może. Nie wiem, o, kamień, dziękuję bardzo. W każdym razie, no jak widzicie, to trochę czasu zżera taka budowa. Jest to zdecydowanie najgorsza misja w Faraonie. Nie wiem, czy ogólnie, ale na pewno jedna z gorszych w całym Faraonie jest to misja. Ta budowa to jest naprawdę tragedia, nie? Nawet ten południowy Dahshur nie był taki zły, bo tam piramida była chociaż mniejsza. Ta budowa tam w miarę szła, prawda? Ale tutaj to jest... Oh. Dobra, zostało 352 bloki, no już lepiej. Już im bliżej, ale mamy problem z bezrobociem, bo bezrobocie nam spada do 2% już, co znaczy, że no właśnie, niedługo nie będziemy mieli siły roboczej już. Oj, będzie lipa. Będę musiał zbudować, wiecie co, dzielnicę numer 3. Nie ma innego wyjścia, muszę. I ją zrobimy tutaj. Tutaj walniemy most. Most poproszę. I tutaj zbuduję zaraz trzecią dzielnicę. No dobra, trochę tu mamy tego. Bazary są, wszystko jest. Tu jeszcze napchamy trochę ludzi. Trzeba naspamić trochę posągów. Przy okazji, bo będę miał problem z żarciem na 100% po tym, więc trzeba będzie zainwestować w kilka farm pszenicy, chcąc nie chcąc. I damy je tutaj. Będzie najlepsze miejsce na to, bo tu i tak mamy obozy pracy. O, idealnie. Dobra, robimy taką drogę. Tutaj, o, w ten sposób i będzie idealnie. Tu macie dojazd, tu macie dojazd. Niech sobie mnie atakują, mnie to absolutnie nie interesuje. Irygacja, irygacja, no i pięknie. Dobra, te farmy powinny mi zapewnić dużą, dużą dawkę pożywienia, więc o to się nie martwię już. Jeszcze tutaj mogę z 2-3 farmy dobudować. I jakiś jeden magazyn przemienię na akceptowanie ziarna. Dobra. Aha, bo tu ja tu drogi nie połączyłem, teraz zauważyłem dopiero. No oni byli odcięci. No budowa powoli, ale idzie, nie? Takim swoim żółwim tempem. No już naprawdę jestem bliżej niż dalej ukończenia tej cholernej budowy. Dobra, problemu z bezrobociem nie powinienem już mieć. Już 10% już, zaraz będzie jeszcze więcej, jak ludzie się tu wprowadzają, więc kozacko. Dobra, 288 bloków jeszcze zostało. No już dobra, no już naprawdę bliżej niż dalej. Znowu wojna. O Jezus, dajcie mi jakąś poważną wojnę, a nie. O, prośba. Jest, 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 jest. Bierz słomę, bierz chłopie słomę i daj mi kamień, błagam. Dali, ta? Czy ja mam wysłać armię? Tak. No dobra, to masz 4 dywizje. Dwie zostawię w razie, gdyby jacyś niedzielni żołnierze mi tu przybyli. I jeszcze dodatkowo plac festiwalowy i festiwal dla Seta z piwem na bogato. Piwa mamy sporo, więc możemy sobie na to pozwolić. Kamień, tak, Tak, Boże, dzięki ci. Zostały 224 bloki już, tylko i aż. Tylko i aż. Czyli przy dobrych wiatrach 5 lat. I problem z kamieniem będzie z głowy w końcu. Następnie zostanie jeszcze warstwa wapienna, ale to tam już pójdzie szybko na szczęście, bo wapienia mamy dużo. Więc naprawdę już zostało niewiele. Zobaczcie, widzowie, jak dużo ludzi jest w tym momencie u mnie. Dobra, dobra, bohaterowie wracają, fajnie, no, no, no. Jak dużo ludzi jest u mnie niepracujących teraz, bo odtąd ci wszyscy ludzie są już na emeryturach. I część dochodzi do 80 już nawet, także nieźle. W ogóle nigdy nie miałem gościa, który dożył setki. A wiem, że jest to możliwe w Faraonie. W ogóle młodych ludzi się tu... Dzieci się tu nie rodzą. Pewnie misja jest tak zakodowana do mnie mam. Bo normalnie jest tego więcej, nie? Tych dzieci. A i wrócili z bitwy i co? I wygrali. I co to mi dało? No nic mi to nie dało tak naprawdę. Chyba że będę mógł traktat handlowy otworzyć z Baharią, ale po co? Co mi to da? No nic. O, jest! Kamień. Dobrze. 96 zostało, jeszcze 48 dostałem, czyli zostało jeszcze 48 do kupienia. Dobra, dobra, to już jest końcówka. W końcu. Och, wapień, bierz. Może dasz mi jeszcze kamienia trochę. Dobra, już prawie koniec. Jeszcze dwie warstwy z kamieniem. Już chyba mam. Dobra, już prawie mam tyle kamienia, ile trzeba, tak czy siak. Więc zaraz będzie koniec tej nieszczęsnej budowy w końcu. Już naprawdę mam jej serdecznie dosyć. Tym bardziej, że bezrobocie mi bardzo szybko spada. Na szczęście mam tu w razie co miejsce do budowania domów, ale już to będzie raczej zbędne. Tak dla waszej informacji nagrywam to już godzinę 18. Więc sobie wyobraźcie, jak długo ta budowa trwa. I większość tego czasu tak naprawdę nie robimy na tej misji nic, no bo wystarczy tylko czekać. Niestety, no ta misja jest do kosza, no naprawdę. Gdybym był twórcą tej gry, załóżmy, nie, hipotetycznie, to bym powiedział, no chłopaki, sorry, ale ja rozumiem, że to pewnie ma odzwierciedlać, jak wyglądała budowa takiej piramidy, że to było, że to trwał, długotrwały proces był i w ogóle, ale no nie, no, no nie, no nie nadaje się to na taką grę. Absolutnie, to jest za długo. Dobra, koniec kamienia. Teraz sam wapień będzie... Dobra, już kupujcie ten kamień w sumie, whatever, ale teraz już będzie sam wapień szedł. 6 warstw po robocie. Dobra, w końcu skończyli budowę, zaczęła się faza wykuwania. A jak dobrze wiecie, po wykuwaniu jest już oficjalnie koniec budowy, więc... Uff, trochę to zajęło, trzeba przyznać, ale udało się w końcu doczekać tej chwili. Niech sobie ją ładnie wykują i będziemy mogli zobaczyć, jak ona wygląda w pełnej okazałości. Tym razem, won mi z tymi, tak, masz ziarno. Tym razem jest ona już w pełni w kształcie takiej legitnej piramidy. Nie jest ona jakaś spłaszczona na górze, tylko już na całej wysokości jest pod tym samym kątem nachylona do ziemi. Dobra, ta pseudobitwa śmieszna, no, no, no. Tak, wykuwajcie mi to.
Bryłę i będzie koniec w końcu. No teraz kamień chcę wsadzić w dupę faraona, ale dobra, dzięki, no niech będzie. Schowam na pamiątkę. Dobra, już jest praktycznie koniec kuwania tej piramidy. Naprawdę, no wygląda dobrze, no nie ukrywajmy. No, kawał budowli, szkoda, że tylko tak długo to trwa. No, to jest duża wada tej misji niestety, no co zrobić. Tak, koniec, dobra.
Outstanding. You have played.
Zobaczmy, jak wygląda już po zbudowaniu. Ładnie jest, no kurde. No. Kawał piramidki. Na tle tego miasta wygląda zaiście to, nie? Trzeba przyznać. Dobra. Następna misja.
Outstanding.
Tak, następna misja, bo to ona była jedyna w kampanii. Nie ma żadnej misji pobocznej, więc nie trzeba jej wybierać. Co teraz będzie? Włączone, a błąd w tłumaczeniu jakiś. Kość ryba ze wschodu, nie wiem, jaka nazwa to będzie misji. Nie bardzo. A, on! Aha, dobra, on włączony, dobra, to jest misja on. I co tu będzie? 3 mastaby, 4000 ludzi, 40 kultury, 35 dobrobytu, 15 monumentów, 60 królestwa. Okej, to już będzie ciekawsza misja, widzę. A tutaj Lunet, obrona Egiptu, 4000, 30 kultury, 30 dobrobytu, 5 monumentów, tylko mała mastaba i królestwo. O, to będą już ciekawsze misje, bo już nie będzie się skupianie stricte na budowie tylko. Bardzo dobrze. Okej, ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, widzu, że miło spędziłeś czas oglądając ten film. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba. I do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!